Zapraszam do zwiedzania czasowej wystawy w Raciborskim Muzeum pod nazwą Betlejki Górnośląskie, która do Raciborza przyjechała z Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu. Wystawa szopek pochodzących z terenów Górnego Śląska dostępna jest w Muzeum w Raciborzu dla zwiedzających. Ponadto muzeum zaprasza grupy zorganizowane do zwiedzania wraz z przewodnikiem. Taka forma podziwiania ekspozycji to szczególna atrakcja dla dzieci i młodzieży szkolnej oraz stowarzyszeń czy klubów.
Są to szopki pochodzące z terenu Górnego Śląska, głównie Katowice, Chorzów, Bytom, ale jest też jedna szopeczka, która pochodzi z Bieńkowic. Troszkę inna od, od, od tych, które prezentujemy, ale są też nasze raciborskie, między innymi szopeczka z Płoni.
Wyjątkowa szopka z Bieńkowic ma swoją historię.
Kiedy zaczynałam pracę w latach dziewięćdziesiątych, byłam na zdjęciach w Bieńkowicach u rodziny Korczoków. Robiliśmy wtedy fotografię strojów regionalnych do kalendarza katolickiego wydawanego przez Księgarnię Świętego Jacka. Tam świętej pamięci pani Klara Korczok występowała w raciborskim stroju ludowym. No i jej syn pokazał mi taką dziwną szopkę, w której figurki były zrobione z wosku pszczelego.
Jako jedyna z prezentowanych pochodzi z dziewiętnastego wieku i różni się wyglądem od pozostałych.
Ta szopka swoim wyglądem nawiązuje do szopek dolnośląskich. Tam bardzo popularne były w osiemnastym wieku, bo to właściwie najpiękniejszy czas dla szopkarstwa. Były w modzie, że tak powiem, tak zwane dioramy, czyli szopeczki szafkowe, w których postacie ukazywały się na tle panoram. No, u nas taka rozległa ona nie jest, ale, ale też zupełnie inaczej wygląda.
Szopka skrzynkowa z figurkami wykonanymi z wosku obecnie znajduje się w zbiorach pocysterskiego zespołu pałacowo-klasztornego w Rudach.
Przypomniałam sobie o tej szopce właśnie przygotowując się do wystawy. Zadzwoniłam do pana Korczoka, ale on mnie poinformował, że przekazał ją do zespołu cysterskiego w Rudach. No i dzięki uprzejmości dyrektora księdza Jana Rośka znalazła się ona na naszej wystawie i jest taką perełką, bo to najstarsza szopeczka, którą pokazujemy, pochodzi z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku, a te, które tutaj Państwo mogą zobaczyć, są datowane głównie na dwudziesty wiek i to na drugą połowę dwudziestego wieku. Z tym, że figurki, które stoją w szopkach, No, zostały wykonane na wzór figurek z lat dwudziestych, trzydziestych dwudziestego wieku.
Pierwotne szopki miały charakter jasełek, które z czasem przekształciły się w teatrzyki kukiełkowe i szopki ustawiane w domach. Domowe szopki, nazywane na Górnym Śląsku betlejemkami lub betlejkami, były przygotowywane w domach z okazji świąt Bożego Narodzenia w pierwszej połowie dwudziestego wieku. Na wystawie Górnośląskie Betlejki w stajenkach znajdziemy kopie figurek z lat dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku, wykonane przez chorzowianina emerytowanego elektryka, który przez dwadzieścia siedem lat pracował w kopalni i od wielu lat interesował się tradycyjnymi szopkami oraz budował stajenki.
osiemdziesiąt procent tych szopek wykonał Leon Kampka. Nam tutaj Raciborzanom mało znany, ale w okolicach Chorzowa, Bytomia, Katowic, bo tam mieszkał i tam działał, no bardzo znana postać, nieżyjąca już. Emerytowany górnik elektryk, którego pasją życiową było wyszukiwanie starych figurek ze znanych wytwórni, między innymi takiej piekarskiej wytwórni Szefera, i robienie idealnych kopii tychże figurek.
Artysta wykonywał formy z plasteliny, modeliny i innych tworzyw, z których odlewał kopie przedwojennych figurek bożonarodzeniowych z Górnego Śląska. Stajenki Leona Kampki znajdują się również w zbiorach wielu muzeów śląskich, a także w Bazylice w Piekarach Śląskich.
Proszę zwrócić uwagę na architekturę niektórych stajenek. One niczym nie przypominają na przykład szopek krakowskich, które są rozbudowane, złote, prezentują elementy architektury Krakowa, to jest ich domeną. Nasze górnośląskie szopki przypominają stajnie, zabudowania gospodarcze, często budowane z drewna, kryte strzechą słomianą. Także no, pojawiają się też takie elementy egzotyczne, przypominające nam o architekturze Betlejem, ale większość właśnie była drewnian, drewniana i kryta strzechą słomianą.
Na Górnym Śląsku w pierwszej połowie dwudziestego wieku żywy był również zwyczaj kolędowania z szopką, czyli chodzenie kolędników z betlejką po domach w okresie od drugiego dnia świąt Bożego Narodzenia aż do Trzech Króli. Wystawa Górnośląskie Betlejki ze zbiorów Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu będzie prezentowana w Muzeum w Raciborzu do dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.